Kurwa, wiecie co? Że to są podobne słowa, które ja powiedziałem, zanim film się zaczął, że problem jest taki, moim zdaniem, w sensie problem z perspektywy przeciętnego widza ekipy, że kiedy oni poznawali wszystkich członków, to oni wszyscy byli pozytywni, mieli... Jak ekipa powstała, to była to garstka ludzi, która nic nie znaczyła w internecie. I oni chcieli zaistnieć, mieli motywację do tego, żeby działać, przez to byli pozytywnie nastawieni, jeszcze widzieli, że te liczby dobrze się rozkręcają, co prawdopodobnie poprawiało im humor i dążyli w nieznane, bo generalnie wydaje mi się, że zawsze jest łatwiej gonić króliczka niż po prostu uciekać. No ale w momencie, w którym już dogonili tego króliczka i już ciężko było osiągnąć coś więcej, bo w Polsce stali się najbardziej rozpoznawalni i najbardziej lubiani, no to w grę zaczęły wchodzić pieniądze, podejrzewam, że, że nie małe. No i w tym momencie tym króliczkiem stał, stał się hajs. A robienie filmów jako robienie filmów stało się takim monotonnym, nieprzyjemnym obowiązkiem. W jakim stopniu to rozumiem, bo w momencie, w którym oni wychodzą na ulicę i są oblegani przez gromadę dzieci, to pewnie czują się z tym nieswojo i niefajnie. Ale z drugiej strony, czy nie są to konsekwencje tego, do czego dążyli? No bo koniec końców, jeżeli nagrywasz family friendly content przez x lat, to chyba normalne jest, że te dzieci będą się na ciebie rzucać i poniekąd sam sobie taką przyszłość piszesz. Ja mam takie, takie wrażenie z perspektywy osoby obserwującej, że im właśnie ten stan rzeczy prze- zaczął przeszkadzać, zmienili troszeczkę content, zaczęli być bardziej wulgarni, zaczęli być bardziej sobą. Widać było to zniechęcenie na filmach, gdzie oni często właśnie tacy bez werwy, bez energii, bez chęci generalnie byli. No i dodatek mam, na dodatek mam wrażenie, że te, te właśnie dzieci, które są zafascynowane nimi, zaczęli ich frustrować. I to, że ich frustrują, to ja to rozumiem. Bo mnie też by kurwa frustrowało. Kurwa, przestańcie o tej królowej Elżbiecie pisać. Większość z was dzisiaj się dowiedziała, że coś takiego istnieje. Pierdolicie o tej kurwa Elżbiecie drugiej, a nawet nie wiecie, jakie obowiązki kurwa miała. Przecież wam się najprawdopodobniej wydaje, że ona Anglią kurwa rządziła. I że broń kurwa na Ukrainę wysyłała. I właśnie o takich chorągiewach Tromba mówił.